Słuchajcie, wanożniczki i wanożnicy, właśnie dobiegła końca kolejna Wanoga, tym razem edycja dwa tysiące dwudziesty trzeci. E, ja towarzyszyłem temu wydarzeniu z kamerami już po raz trzeci i muszę powiedzieć, że w Wanodze jest absolutnie coś magnetycznego. I oczywiście nie mówię tu o moich odczuciach, chociaż ja też lubię tu przyjeżdżać na te tereny, ale w tym, co wy o tym wyścigu opowiadacie, jest jakaś magia. E, właściwie wszystkie <laughs> osoby, które pytałem o wrażenia, zaczynały od tego, jak tu pięknie. Jak tu pięknie, jakie tu piękne tereny, jak, jak tu jest wspaniale, jak tu fantastycznie. No tak, no to się potwierdza, Szwajcaria Kaszubska to rzeczywiście jest sztos i, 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 i przepięknie to tutaj jest. Wyścig, ja głównie rozmawiałem z osobami z długiego dystansu, mniej z krótkiego, więc wyścig przebiegał przez trzy rejony, tak, to znaczy przez Szwajcarię Kaszubską tak naprawdę, potem przez Trójmiejski Park Krajobrazowy, przez nad morzem i potem przez Pomorze Zachodnie bardziej i, i przez Bory Tucholskie, także więcej, więcej może tych regionów niż trzy, ale wszędzie było, wszędzie, wszędzie mówiliście, jest pięknie, było pięknie, jest magicznie. I o drugie, druga rzecz to trasa bardzo urozmaicona i wiele osób podkreślało, bardzo fajnie poprowadzona. To też wielokrotnie padało w rozmowach. Także myślę, że Wanoga awansowała, ja już, ja już myślę, ja, myśl, ja to po pierwszej edycji sądziłem, że Wanoga awansowała do miana tras kultowych. I tak to należy chyba powiedzieć, to jest kultowa trasa naprawdę i dla ludzi, którzy lubią kontakt z przyrodą, kontakt z wodą, z jeziorami, z rzekami, z małymi rzeczkami, z lasem, no to to jest, to jest po prostu sztos, zwierzyna dzika o, i tak dalej, i tak dalej. Także no oczywiście do tych opinii dołożyła się też pogoda, która tak naprawdę była wspaniała na trasie, bo było słonecznie, było ciepło, aczkolwiek nocą było zimno i do tego jeszcze nawiążę, ale pogoda była naprawdę rowerowa. Oczywiście było sucho i tutaj dużo osób podkreślało, że jednak było pia- piaszczyście momentami. I rzeczywiście nawet szutry, ja też po tych szutrach sporo się z kamerami nalatałem, nawet te szutry takie, one były prze, przesuszone i w związku z tym też mocno zapiaszczone, czyli tak jakby dużo piachu się na nich gromadziło i nawet droga, która z definicji miała być szutrowa, tak naprawdę składała się trochę z piachu, trochę z szutru, trochę, trochę z tej słynnej tarki, która na szutrach powstaje. Także to wiele osób też podkreślało, że trasa trudna, ale tutaj w dużej części, myślę, do tego się przyczynił po prostu susza. Tu jest tak sucho, słuchajcie, no po prostu tu jest sucho, sucho, sucho. No, to jest matka wszystkich susz, jak to się mówi, tu byle wiaterek podrywa gigantyczne komany, tumany kurzu, czy przejeżdża dostawczak szutrówką, no to przy, po prostu mgła wisi w powietrzu, <laughs> tak.
Tak, tak jest sucho i tak jest piaszczyście. O, popatrzcie, to tak wygląda droga właśnie szutrowa. Nie wiem, czy widzicie tą mgłę i ten kurz, właśnie przejechał samochód. To tak specjalnie nakręciłem, żeby pokazać po prostu jak we mgle. Bardzo często padało to w takim kontekście, no taka jest sucha, ale trasa piękna, ale warto było, ale trasa piękna, ale warto było i to tak bez końca. Oczywiście powraca tutaj rozmowa o szerokości opon i o tym, czy na rowerze M T B, czy na rowerze gravelowym. Wiele osób, część osób jechała na gravelach, część osób jechała na M T B. Myślę, że gravele były w zdecydowanej większości, ale jednak ten piach był tematem, czyli na pewno tutaj na następne Wanogi warto się gdzieś pomyśleć o jakichś szerszych oponach, czy, czy, czy może bardziej miękkich przełożeniach też. A te osoby, które jechały na góralną, no to sobie z kolei chwaliły, właśnie mówiły, że, że, że fajnie, że, że grube opony i, i że się bardzo z tego cieszyły. Także takie, takie pierwsze wrażenia po tej Wanodze. No i słuchajcie, jest taki temat, który bardzo chciałbym poruszyć, znaczy chciałbym poruszyć, myślę, że wart jest poruszenia po prostu, to jest temperatura. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego zupełnie. To jest piąte ultra, które kręcę w tym roku i sprawa tego, że w nocy jest zimno i nie zabrałem odpowiedniego do tego ubrania, pada już na piątym ultra. Każde kolejne ultra właściwie są te same rozmowy, to znaczy tak, chciałem nocować, nie mogłem nocować, bo było za zimno, znaczy chciałem nocować w plenerze, nie mogłem nocować, bo było za zimno. Ktoś tam nawet mówi, że za zimno było w domkach jakichś, gdzie nocowali i zmarzł w, w nocy. Drugi temat, chciałem jechać w nocy, było za zimno, albo nie chciałem jechać w nocy, ale musiałem jechać w nocy, bo to nie zawsze jest tak, że to wy planujecie trasę, czasami trasa planuje was, <laughs> czyli musicie na przykład gdzieś dojechać, bo macie nocleg, chcecie gdzieś dojechać, no i się nagle okazuje, że trzeba jechać w nocy. Słuchajcie, tych głosów było mi za zimno jest po prostu tyle, że no naprawdę daję to wam pod rozwagę. No, osoby, które mówiły, że nie zmarzły a, i były przygotowane, to naprawdę i, i, to, to, to na palcach jednej ręki można policzyć. To coś niesamowitego, <laughs> słuchajcie, no aż taki apel, no zastanówcie się chwilę, no jeżeli ktoś chce jechać w zerze stopni czy w plus dwóch w nocy, no to naprawdę pytałem nawet was, co założyć, znaczy czego nie wzięliście. Bardzo często padało, no tak miałem, mogłem wziąć zimowe rękawiczki, yy, mogłem wziąć kurtkę porządną, tak, mogłem wziąć to, mogłem wziąć tamto. <laughs> Myślę, że to jest sprawa pod rozwagę, bo piąte ultra w tym roku i ciągle <laughs> zimno, zimno, zimno w nocy. Mamy zimne noce, to prawda, no ale to też jakoś nie jest zaskoczeniem, tak? No, wystarczy na te prognozy pogody spojrzeć, odjąć sobie, jak to ktoś kiedyś mądrze napisał, spojrzeć na prognozę pogody, temperatury w nocy, odjąć sobie pięć stopni, jeżeli jedziemy koło zbiorników wodnych czy w gęstych lasach i wtedy wyjdzie nam, jaka temperatura w nocy będzie. Także to był, to był taki temat.
Trasa wymagająca, to, to nie jest, jak ja to mówię, glamour gravel do tego, żeby to przelecieć na szybko, to jest naprawdę wymagająca trasa i to też dało się w waszych wypowiedziach odczuć. Wiele osób było naprawdę wyczerpanych, szczególnie oczywiście ci z drugiej połowy stawki, chociaż właśnie ci, którzy jeżdżą szybko, jak goną szybko, też byli wyczerpani, tylko trochę inny sposób. Także to też nie jest trasa łatwa i wiele osób tak ją komentowało, ale jako trudną i wartą przyjechania. Często właśnie podkreślaliście rolę organizatora, to znaczy coś takiego, ojej, jak to fajnie poprowadzono, oj, widać, że ze znawstwem, widać, że wybrano najfajniejsze fragmenty, to, to bardzo często w takich rozmowach z wami padało. Jeżeli chodzi o bazę noclegową i jedzenie, no to tutaj problemów wielkich nie było, no może parę osób tam mówiły, że trochę trudniej może było w niedzielę, jak sklepy były zamknięte, ale to nie jest temat. Teren jest jednak nasycony w miarę turystycznie i nasycony ludnością, więc to nie jest jakaś skraj tam północna Polska wzdłuż granicy z obwodem kaliningradzkim, <laughs> gdzie nie ma w ogóle sklepów, albo, albo ściana wschodnia, także tutaj, tutaj dużo łatwiej z tym było. No i co? I słuchajcie, kończy się ta Wanoga, już trzecia edycja. Ilość startujących <laughs> świadczy o tym, że naprawdę ten wyścig stał się, stał się kultowy i to tak właśnie często mówiliście ci debiutanci, mówili, no słyszałem tyle opinii, że to tak pięknie, więc przyjechałem sprawdzić. I to takie były też motto. Niektórzy oczywiście ci, którzy startowali w Wanodze któryś raz, no to mówili, ja tu znowu chcę przyjechać, bo ja to znowu chcę oglądać, chcę to znowu zwiedzić, chcę, chcę sobie pa- patrzeć, jak tutaj w koło jest pięknie. To był, to był zdecydowanie motyw dominujący tegorocznej edycji. A pogoda, <laughs> no pogoda to po prostu, no zobaczcie, no pogoda jest po prostu taka, o, to jest taka pogoda, no. To oczywiście wy teraz spojrzycie za okno i wiecie, że jest taka pogoda, ale to zostanie gdzieś w archiwach, zostanie gdzieś w annałach, że to był wyścig przy naprawdę przepięknej pogodzie. Jest jeszcze taka sprawa, o której też wspominaliście, albo, albo ona wynikała gdzieś w rozmowach. Słuchajcie, to jest sprawa nawigacji. To też jest sprawa, która na wielu ultra wychodzi, mianowicie macie problemy nawigacyjne. Wiele osób mówiło, że błądziło, wiele, stosunkowo dużo, że błądziło, że musieli wracać. Ktoś tam mówił, że jego, jego nawigacja reagowała z opóźnieniem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest temat, który warto jest sobie dobrze przed takim ultra przećwiczyć. Jeżdżenie z nawigacją, ale też poczytać, dowiedzieć się, jakie są nawigacje, czy, czy jak, jak się to wgrywa, jak to obsługiwać, bo to jest temat. Słuchajcie, to jest jeden z tematów na ultra. Zawsze ktoś tam, znaczy ktoś tam, wiele osób mówi, błądziłem, albo ta nawigacja się nie nadaje, albo to, albo tamto. No to wynika pewnie też z braku doświadczenia w obsługiwaniu, także to polecam wszystkim osobom <laughs> przed ultra, żeby się z tymi nawigacjami, którymi mają używać, się zapoznały.
Chciałem też powiedzieć, że coraz szerszym tematem rozmów jest jedzenie i y, tutaj muszę powiedzieć, że to się nasila, to znaczy nasila się to, co jemy, y, jak jemy, y, jak wy do tego podchodzicie na ultra. Oczywiście są osoby, które <laughs> wręcz nawet mówią, że na ultra jedzą źle, bo przy, mogą sobie przynajmniej pozwolić, bo i tak to spalą. Ale jest dużo osób, które postanowiły jednak o to bardzo zadbać i gdzieś poczytać. Także to taka, taka też uwaga, że to jedzenie na ultra naprawdę staje się takim dość dużym tematem i tutaj na Wanodze jak najbardziej, jak najbardziej też sporo na ten temat było. Wiele osób też podkreślało jedną rzecz i to też, też mi się teraz przypomniało, mianowicie, że fajnie, że wyścig dociera nad morze. Myślę, że to jest duży, duży plus i duża zachęta, żeby wziąć długi dystans zamiast krótkiego, bo to parę osób podkreślało. Mówi, o, zastanawiałem się długi, krótki, ale fajnie, bo, bo lubię morze, chciałem być nad morzem. Także to taki, taka, taka jeszcze uwaga mi się nasunęła. Cieszę się, że mogłem z wami w tym wyścigu uczestniczyć. Przeprowadziłem <laughs> bardzo wiele rozmów. Słuchajcie, dla mnie super jest to, że coraz częściej, kiedy podjeżdżam i mówię, że jestem Łukasz z kanału Wywiady na Rowerze, a znamy, znamy, oglądamy, tak. Nikt czasami czuje się winny, bo ktoś mówi, a to, bo ci, to i ci youtuberzy, to oni tak zachęcają, przedstawiają, że to takie fajne, a potem wiadomo co boli i o, o tym nikt nie mówi. No więc to, <laughs> ale to słuchajcie moich wywiadów, tam, tam różne padają rzeczy. Także bardzo to jest miłe, że, że mój kanał znacie. Siadam do obróbki materiału, będę się odzywał do was. Oczywiście tradycyjnie mówię, że jeżeli komuś zależy na czasie, proszę się odezwać do mnie, ale ja będę też się do was odzywał w sprawie tych materiałów i przedstawiał, jak to wszystko u mnie wygląda. Latał też dron dwa razy, nie, niektórzy widzieli, mówili, że widzieli drona, niektórzy nie widzieli, ale dron latał, dron was kręcił, także będziecie też na dronie. Dziękuję za wszystkie wywiady, dziękuję za rozmowy, które przeprowadziłem i do zobaczenia na następnych ultra. Do zobaczenia na pewno na Wanodze w przyszłym roku. Cześć, cześć!